Drumcar. Break their bones.
Hej, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Daro, a to jest kolejny odcinek z Mountów. Jak widzicie, już y, jestem na Oculusie, bo tutaj będzie nasz pierwszy, pierwszy cel. Um, instancja jest, no, powiem szczerze, upierdliwa, bo jest duża, trzeba dużo latać, co zresztą będziemy widzieć. Jak na razie, no, trzeba się przez ten dolny krąg przedostać. A sam mount dropi niestety z ostatniego bossa, więc trzeba wszystko po kolei zrobić. Ale za to mount wygląda tak. Pan. Jest on no dosyć taki ładny. Nie powiedziałbym, że, że jest brzydki, a zawsze no... Zawsze jest warto się przejść, tym bardziej, że nie wiem, nam nie powinno to dłużej zająć niż siedem minut, dziesięć minut. I tutaj się właśnie zaczyna to, co to całe latanie.
Salutations!
Bierzemy jednego ze smoków, brązowego na przykład, i trzeba latać.
Hey!
I to jest
Intruders, your
Be seeing you.
jedna z najbardziej wkurzających instancji zaraz po Culling of Stratholme, jak dla mnie.
victory will be short-lived. I am Commander Varus Cloudstrider. My drakes control the skies and protect this conduit.
Bo nie dość, że trzeba te wszystkie konstrukty zabić, mamy u góry, na środku ekranu yy, u góry liczbę ich do zabicia.
I will see to it personally that the Oculus does not fall into your hands.
No i trzeba trochę niestety polatać. Nie dość, że właśnie na tym środkowym kręgu, co teraz się znajdujemy, to jeszcze na dwóch dyskach, już tam w tle jeden widać. I jeden będę miał chyba za plecami. Ale to jeszcze za chwilkę. O, a tak przy okazji wygląda właśnie Mount Hordy, który y, wygraliśmy. A aluchy muszą y, go kupić, znaczy muszą. Mogą go kupić za sto tysięcy golda, ale wcale nie muszą. Przerzućmy sobie to na pasek. No, to teraz trzeba jeszcze tylko te z dwóch dysków. Tak, żeby jakoś nie populać za dużo. No i tak się pulnęło. Ale to na strzała powinno zejść. No dobra. A nie, dobra, na strzała. Jeszcze drugi dysk.
I na środkowego bossa, który też powinien paść na parę strzał. No oczywiście ja to ja i musiałem coś płynąć.
There will be no mercy.
No, przy okazji, jak tutaj jak sobie niby monty robimy, zawsze możemy jakiś lód sobie pozbierać, bo raz, że to może się nawet i nie sprzedać, jeśli to nie są ploty albo nie wiem, jakieś super wyglądające itemki, ale zawsze nawet jeśli to są jakieś szare itemy, czy jakieś junki, czy nie, to, to zawsze będzie te parę golda do przodu.
Too strong. Underestimated fortitude.
O, i teraz się zaczyna, no, prze-, przedostatnie, no, najnudniejsze.
What do we have here?
No w sumie teraz tak, musimy te, z tych trzech kawałków y, niby zabić tego maga, ale on, y, jako że nie jest z nami zainteresowany, wysyła tam swoich popleczników czy jakoś tak.
Those that would defy the spell Those without foresight or understanding. How can I make you see? Malygos is saving the world from itself!
I dopiero przy, po, pod koniec tego wszystkiego będziemy się z nim bili.
You are hardly worth my time!
I dopiero będzie później e, faza tak jakby... Faza. Etap ostateczny, bo będziemy musieli e, Eregosa zabić, z którego dropi taka torebeczka, z której mamy niestety tylko sześć procent szansy na mounta.
Perhaps another demonstration.
A jako że to jest daily, znaczy daily, to jest Heroic Dungeon, to można sobie to, tego dungeona jako daily uznać.
Still you fight. Still you cling to misguided principles. If you survive, you'll find me in the center ring.
Dobra, zlatujemy. I tutaj też jest y, upierdliwa sprawa, bo nie możemy go zabić już teraz. Bo on ma taki spell i mechanikę, że on tutaj za chwilkę do, do środka wejdzie i będzie, o, patrzcie, jakie są koksu mage'u, pokażę, pokażę wam naszą, znaczy, znaczy naszą, moją moc arcane'u i się rozerwie. Można powiedzieć przy okazji, że to jest rozrywkowy koleś. I właśnie to jest to.
So much unstable energy, but worth the risk to destroy you! Everything I've done has been for us.
Dobra, lucik. I ostatnia faza.
Simpleton!
Czy no, faza, nie faza.
You cannot comprehend the forces you have set in motion.
Jako że no, jesteśmy za słabi, żeby w pojedynkę na jednym smoku go zabić, to po prostu
The ley line conduit will not be disrupted. Your defeat shall be absolute.
z ręki go zabijamy, o.
You Brash interlopers are out of your element.
I to jest to, co należy zrobić.
I will ground.
Ogólnie ten, ten boss to taki, takie fazy ma, że on właśnie ma tego phase'a, tak jak teraz.
We command the arcane. It shall not be used against us.
I nic oprócz y, niemagicznych ataków go nie przebije.
It's too far away.
Ani żaden Arcane Shot, ani Explosive i tak dalej. Tylko same fizyczne. I znowu to samo.
No magic of nature will help you now.
I zabity.
Such insolence, such arrogance must be punished.
I po raz ostatni, no przedostatni, wzywamy smoka, żeby otworzyć kuferek, w którym oczywiście, jak na moje szczęście, nie było paczuszki, z której jest
You and your dragon allies have won this battle. We will win the Nexus War.
jeszcze mount. Naszym kolejnym mountem i bossem zarazem, którego chcemy pokonać, jest Malygos.
My patience has reached its limit. I will be rid of you!
E, instancja, to już nie jest instancja, to jest raid i znajduje się ona nad Oculusem, czyli y, instancją, którą robiliśmy w poprzednim klipie.
I had hoped to end your lives quickly, but you have proven more resilient than I anticipated.
I jego po prostu burstujemy. A jako że jego technika, znaczy technika, e, mechanika jest taka, że za chwilkę będzie druga faza i trzecia, e, to nie możemy go zabić po prostu.
Nonetheless, your efforts are in vain. It is you reckless, careless mortals who are to blame for this war. I do what I must, and if it means your extinction, then so be it!
Mm, za sekundę albo dwie, o już jest, jest druga faza. Musimy właśnie tych ziutków na, na, na talerzach pozabijać i dopiero wtedy będziemy mogli przejść do trzeciej fazy, w której Malygos staje się no, już do zabicia. Co do mountów, jak wyglądają, to one są dwa do wydropienia i po lewej i po prawej stronie zdjęcie.
Enough!
I one mają po cztery procent szansy na drop.
If you intend to reclaim Azeroth's magic, then you shall have it.
A teraz trzecia faza. Już tam sobie czaruje nasz smok przebrzydły.
Now your benefactors make their appearance, but they are too late. The powers contained here are sufficient to destroy the world ten times over. What do you think they will do to you?
No jako żeśmy go wcześniej zboostowali, tak teraz tylko jeden hit i tyle.
Unthinkable! The mortals will destroy everything. My sister, what have you...
I z luciku mamy pecha, bo znowu nie mamy smoka.
I did what I had to, brother. You gave me no alternative.
Kolejnym naszym takim bossem jest, y, Sartharion, którego chcemy koniecznie zrobić na trzy Drake'i, czyli tylko i wyłącznie wybijając same ady wokół i nie zabijając tych trzech smoków, które są na rogu, na, na tych trzech rogach.
It is my charge to watch over these eggs. I will see you burn before any harm comes to them.
Em, I wtedy mamy sto procent szansy na mounta. I tu jest fajna sprawa, ponieważ, y, na dziesiątce jest jeden Drake i na dwudziestce piątce jest drugi Drake. Także tydzień po tygodniu można sobie, y, dwa mounty zgarnąć. No i on tak switaśnie wygląda. Praktycznie tak samo jak Sartharion. Dobra, a teraz czas na strusia, czyli musimy zabić, e, Kael'thasa. Tym razie, tym razem na, e, Magister's Terrace. I jest to no dosyć proste dla mnie jako huntera, bo tak jak widzicie, ja sobie używam niewidki, chociaż wcale nie zawsze ona działa. A czy no, no nie działa, no za szybko się poruszam, dlatego nie działa. Ale generalnie moby są wszystkie na hita i tutaj jest taki wyjątek, że trzeba zabić wszystko. Bo niestety wszystko się pula. Także nawet jeśli byśmy poszli za plecy bossa, to i tak by te moby za nami szły. No i to co mówiłem wcześniej, zbieramy luta, żeby sobie parę groszy zarobić. Nitro buty, żeby szybciej przejść. To jest taka dosyć szybka instancja, powiedziałbym na takie trzy cztery minuty. Jako dla mnie, jako że mam te nitro buty. No i aspekt. No myślę, że nawet przyzwoity czas. A dobra, przejście będzie tu, za bossem. Tu, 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 wiewióreczka. Druga. Dobra, kamuflaż za chwilę. I już. I idziemy dalej przed siebie. Dobra. No i pro-, tutaj widzieliście mapkę, to jest droga prosta. Tylko tyle, że tu jest trochę mobów. Ale wąt-, wątpię, żeby stanowił jakikolwiek w ogóle problem. Schodzą na hita. Teraz barrage'ujemy ich. Klik. Lucik. I idziemy na Kael'thasa.
Tup, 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 tup. Wybijamy to, co mamy po drodze. I tak nawet tutaj takie, taki tooltip. O, tak jak widzicie, jego nie można od razu atakować. Także nawet jeśli nie, nie zdejmiecie mobów w przeciągu sekundy czy coś, to tak jak ja disengage'em do bossa, niech on sobie tam popapla, a wy w spokoju zabijacie ady.
I know what you but Tempest Keep was merely a second. Did you honestly believe I would trust the future to some blind night elf mongrel?
W sumie nawet można chyba tak przez całą instancję przelecieć. I dopiero pod Kael'thasem zacząć wytukiwać?
It is merely an instrument, a stepping stone to a much larger plan.
No, eksterminować te ludki, nieludki.
It has all led to this.
No, on sobie gada, gada, gada.
And this time, you are not.
Nawet kiedy umiera, to też gada. I też trzeba czekać. Niestety.
Upside down.
I mamy pecha. Chociaż struś, który wygląda tak jak wcześniej wam pokazałem, niestety nie drop. I naszym finałowym mountem, którego chcemy zdobyć na ten odcinek, jest Raven Lord, który się znajduje w Sethekk Halls. I ma on niski drop chance, bo w okolicach dwóch procent, półtora procenta, coś takiego. Um, no, co do instancji, no są upierdliwe mobki. Um, polecam wszystko wybijać. Chyba że jesteście leniami i nie chce, nie chce wam się tak jak mi. Właśnie teraz. Bo w pewnym momencie się zaraz coś takiego stanie jak charm, który wam mam nadzieję, że pokażę. O, właśnie jest. I to jest upierdliwe, bo nie możecie sobie tego rozwalić. I jesteście zczarmowani i nie możecie nic robić, tak? Dlatego polecam wszystko po kolei po prostu wybijać. Bo, no widzicie, no. Strinketować tego nie strinketujecie, bo się po prostu nie da. A czarma może kiedyś wyginie, coś tam. Nie wyginie. Um, tak jak macie expiration date. Wygaśnie, o! Tak, to jest słowo, którego szukałem. Kolejne moby do zabijania po drodze. Dobre karabin. Wszystko zabija za mną. No, prawie wszystko. I nasz Raven Lord powinien być tuż za tą komnatą.
Ostatni dwaj strażnicy i mamy naszego raidera. Pięknie polecieliśmy na daleko. Kolorowy niestety nie dropnął, ale ogólnie już go posiadałem. Jeśli wam się podobało, zostawcie jakiś ślad po sobie i do następnego.